28 września 2024 roku w parafii Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Międzywodziu na wyspie Wolin odbyły się pod przewodnictwem arcybiskupa Andrzeja Dzięgi uroczystości z okazji jubileuszu 900-lecia pomorskiej misji ewangelizacyjnej świętego Ottona z Bambergu. Przed rozpoczęciem mszy świętej poświęcił on jubileuszowy ołtarz adoracyjny, będący znakiem włączenia tej wspólnoty parafialnej doprowadzonej przez Stowarzyszenie Comunita Regina della Pace Światowej Misji Adoracji Najświętszego Sakramentu i Modlitwy o Pokój jako gwiazdy na płaszczu Matki Bożej. Dzieło to prowadzone jest równolegle z ogólnoświatową misją 12 gwiazd w koronie Maryi Królowej Pokoju, którego celem jest zachęta wiernych do tego, by czerpać pokój z samego źródła, którym jest Eucharystyczny Chrystus. A oto relacja z tego wydarzenia.
Patrzę ze wzruszeniem na ten nowy znak modlitewny. Tabernakulum w centrum maryjnej obecności i adoracji Najświętszego Sakramentu w jedności z Niepokalaną Matką Chrystusa. Bardzo dziękuję Wam wszystkim, którzy jako pomysłodawcy, projektanci, wykonawcy, ofiarodawcy i wspierający całe to dzieło modlitwą dołączyliście do tego znaku nadziei. Za wszystkich, dzięki którym ten nowy znak, ten ołtarz maryjnej adoracji Najświętszego Sakramentu mógł powstać. Chwilę się módlmy. Niech Bóg błogosławi żyjącym i tym, którzy przez adorację Najświętszego Sakramentu będą z Niepokalaną wypraszać łaski pokoju, przebaczenia i miłosierdzia. Panie Ojcze Święty, Ty dałeś ludziom prawdziwy chleb z nieba. Prosimy Cię, racz na nowo pobłogosławić i uświęcić to tabernakulum w otulinie nowego wystroju całego prezbiterium. Pobłogosław wszystkich, którzy przygotowali ten maryjny wystrój adoracji Najświętszego Sakramentu i tych, którzy do adoracji obecnego pod postacią chleba Twojego Syna przystępować będą i w niej trwać będą.
Spraw, abyśmy wielbiąc obecnego tutaj Chrystusa, nieustannie jednoczyli się z tajemnicą Jego odkupienia, który z Tobą i z Duchem Świętym żyje i króluje na wieki wieków.
Mam wyjątkowy zaszczyt jako przedstawiciel pracowni Drapikowski Studio, gdzie wykonywane są, a w zasadzie jako ikony pisane te ołtarze, ale także jako członek zarządu głównego Stowarzyszenia Comunita Regina della Pace, stowarzyszenia, które krzewi modlitwę adoracyjną przed Najświętszym Sakramentem i modlitwę w intencji pokoju. Proszę o błogosławieństwo certyfikatu, który poświadcza o włączeniu tej wspólnoty do dzieła gwiazd na płaszczu Matki Bożej. A oto tekst certyfikatu. Parafia pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Międzywodziu. Została ona włączona do Międzynarodowego Apostolstwa Adoracji Najświętszego Sakramentu w intencji pokoju na świecie, realizowanego przez Stowarzyszenie Comunita Regina della Pace. Honorowy udział w Apostolstwie Pokoju realizuje się w pełni duchowego współuczestnictwa w łaskach płynących z modlitwy całej międzynarodowej wspólnoty przed żywym i prawdziwym, jedynym Zbawicielem i źródłem pokoju, Jezusem Chrystusem obecnym w Najświętszym Sakramencie. Niech Pan Bóg błogosławi wszystkim, którzy włączając się w modlitewne dzieło, pozostają w duchowej łączności ze światowymi centrami modlitwy o pokój, 12 gwiazdami w koronie Maryi Królowej Pokoju. Podpisali wiceprezes zarządu Mariusz Drapikowski, duchowy moderator dzieła 12 Gwiazd, Jego Ekscelencja arcybiskup Tomasz Peta oraz prezes zarządu Piotr Ciołkiewicz.
Szanowny Panie Prezesie, patrząc w ten dyplom i dziękując za to, wszyscy powtarzamy chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Czcigodny księże proboszczu, błogosławię ten bardzo szczególny dokument duchowy. Proszę go przyjąć. Dzisiaj niech będzie tu w prezbiterium przy tabernakulum, a w odpowiednim czasie umieści go ksiądz w odpowiednim miejscu we wnętrzu świątyni, aby był świadectwem dla wiernych, jakie rzeczy się tu dzieją i jak tu łaski można wypraszać.
Kochani, rozpoczynamy świętą liturgię mszy świętej. Intencje, które nam dzisiaj towarzyszą, niech będą intencjami wdzięczności za dar Maryi, za dar Eucharystii, za dar świętej wiary, której źródłem jest Chrzest Święty, i także o obfitość łask, które również w tej świątyni będą wymadlane dla naszego pokolenia, dla pokoleń, które przyjdą po nas, dla Polski i dla narodów świata. Proszę, aby w czasie tego śpiewu chrzcielnica do tej chwili jeszcze zamknięta została otwarta, na znak, że otwierają się przed nami przestrzenie, głębiny i wyżyny Bożych tajemnic.
Pośród narodów głoście chwałę Pana. Pośród narodów głoście chwałę Pana. Alleluja, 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 Alleluja.
Dzisiaj przywołujemy postać świętego Ottona. 900 lat temu, gdy ta ziemia wcześniej dzięki aktowi chrztu Mieszka I poczuła łaskę, gdy w 1000 roku powstało biskupstwo w Kołobrzegu, rezydencjalne, stabilne, gdy kilka lat później nad Odrą byli pierwsi polscy męczennicy, rejon Międzyrzecza. Ta ziemia wtedy już czuła zdroje łaski. Minął czas od chrztu Mieszkowego i 1000 rok, gdy i święty Wojciech zajaśniał na naszych ziemiach. Krzywousty władca Polski zadbał o to, żeby tu przybył na tę ziemię. Duchowny o sprawdzonej duchowości. Duchowny z dzisiejszej Bawarii, z Bambergu, który znał sprawy słowiańskie i sprawy polskie i stawał na ziemi pyrzyckiej, Tam ludzie żyjący z pracy na roli sercem odpowiedzieli i szli rzeszą całą. I tysiące zostało ochrzczonych i pierwsze parafie powstały. Wraca pod Szczecin, a ci mówią, jak da nam Krzywousty gwarancję, że będziemy dalej sobą, ze swoim charyzmatem, ze swoimi zwyczajami i kulturą, a ty tylko Ewangelię, to cię przyjmiemy. I przyjął go Szczecin, przyjął go potem Wolyn, powstało biskupstwo w Wolynie już po kolejnych kilkudziesięciu latach, gdy struktury parafii były wystarczająco stabilne i silne. Biskupstwo z Wolyna za chwilę przeniesione do Kamienia. To jest nasze imię tu przy chrzcielnicy, która za chwilę będzie napełniona wodą i będzie ustanowiona ta woda jako chrzcielna. Będziesz i ty miał szansę wyznać wiarę głośno wobec innych, uświadomić sobie, jakie jest najważniejsze twoje imię. Chrystusowy, ochrzczony chrześcijanin, człowiek Bożego Ducha. I niech świat cały tym strumykiem, tą siecią Bożej łaski i światła będzie ogarnięty. Idź w nowy czas z wiarą, nadzieją i miłością. Idź i niech pod opieką świętych patronów także przez Ciebie dobry Bóg odnawia i uzdrawia i uświęca oblicze tej ziemi. Bracia kapłani, stańcie bliżej mnie i bądźmy zjednoczeni w tej szczególnej modlitwie. Boże, Ty niewidzialną mocą dokonujesz rzeczy niezwykłych przez sakramentalne znaki. Ty nawet w wodach potopu dałeś nam obraz odrodzenia, bo ten sam żywioł położył kres występkom i dał początek cnotom. Wejrzyj na swój Kościół i racz mu otworzyć źródło Chrztu Świętego.
Niechaj ta woda przez Ducha Świętego otrzyma łaskę Twojego jednorodzonego Syna, aby człowiek stworzony na Twoje podobieństwo i przez sakrament chrztu obmyty z wszelkich brudów grzechu, odrodził się z wody i z Ducha Świętego do nowego życia dziecka Bożego. Prosimy Cię, Panie, niech przez Syna Twojego zstąpi na tę wodę moc Ducha Świętego. Prosimy Cię, Panie, niech przez Syna Twojego zstąpi na tę wodę moc Ducha Świętego. Prosimy Cię, Panie, niech przez Syna Twojego zstąpi na tę wodę moc Ducha Świętego, aby wszyscy przez chrzest pogrzebani razem z Chrystusem w śmierci, z Nim też powstali do nowego życia przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Od tego otwartego źródła chrzcielnego, księże proboszczu, niech światło Chrystusa zmartwychwstałego przejdzie pośród ludu Bożego. A wy z tego światła zaczerpnijcie, najpierw kapłani, i przekazujcie sobie nawzajem światło wiary, światło życia, światło Chrystusa. Powiedz i dzisiaj, czy wyrzekasz się grzechu, aby żyć w wolności dzieci Bożych?
Wyrzekam się.
Czy wyrzekasz się wszystkiego, co prowadzi do zła, aby ciebie grzech nie opanował? Czy wyrzekasz się szatana, który jest głównym sprawcą grzechu? A więc pytam dalej. Powiedz, czy wierzysz w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi? Czy wierzysz w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, naszego Pana, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem umarł na krzyżu, zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa i zasiada po prawicy Ojca? Czy wierzysz w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, w święty Kościół powszechny, katolicki i apostolski, w obcowanie świętych, w odpuszczenie grzechów, w zmartwychwstanie ciała i w życie wieczne?
Taka jest nasza wiara, bo taka jest wiara Kościoła, a jej wyznawanie niech zawsze będzie chlubą naszą w Chrystusie Jezusie Panu naszym. Bóg Wszechmogący, Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa, który nas odrodził z wody i Ducha Świętego i który udzielił nam odpuszczenia grzechów, niech nas strzeże swoją łaską w naszym Panu Jezusie Chrystusie na życie wieczne.
Amen. Sam przyrzekł Bogu przy chrzcie raz, dotrzymać pragnę szczerze. Kościoła słuchać w każdy czas i w świętej wytrwać wierze. O Panie Boże, dzięki Ci, żeś mi Kościoła otwarł drzwi, w nim żyć umierać pragnę. O Panie Boże, dzięki Ci, żeś mi Kościoła otwarł drzwi, w nim żyć umierać pragnę.
On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Nasza uroczystość jubileuszowa dobiega końca. Każdy, kto wziął w niej udział, kto jest w stanie łaski uświęcającej, za chwilę otrzyma odpust zupełny, darowanie kar za grzechy popełnione. Ten odpust można sobie przeznaczyć albo jednej duszy zmarłej. Chciałbym gorąco i serdecznie podziękować księdzu arcybiskupowi Andrzejowi Dzieńcy za udział w naszym uroczystości, za modlitwę, za pasterzowanie naszej archidiecezji, za to przygotowanie do tych jubileuszów w całej diecezji i również w naszych parafiach, za wskazanie nam drogi. Bóg zapłać księża Andrzej, Bóg zapłać również moim kolegom kursowym, Bóg zapłać wszystkim księżom z dekanatu i zaproszonym księżom, księdzu Julkowi, księdzu kapelanowi. Zawsze ma otwarte serce dla wszystkich parafii, a szczególnie również dla naszych. Bóg zapłać przyjaciołom naszej parafii, darczyńcom, ofiarodawcom. Jesteście wspaniali, bo bez waszej pomocy pewno by nie było. Powiem wam, nie będąc pysznym, że takiej chrzcielnicy na 1050 lat w naszej archidiecezji nikt nie kupił, takiej pięknej. I również nie ma z racji tego jubileuszu takiego ołtarza. Nasza parafia ma 800 dusz tylko. Możecie być dumni, moi drodzy, za to, że na takie dzieło żeśmy się jakoś tak zmobilizowali. I jeszcze raz wszystkim za wszystko składam serdeczny Bóg zapłać.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Pochylcie głowy na błogosławieństwo. Niech Bóg was błogosławi i niech was strzeże.
Amen.
Niech zwróci ku wam oblicze swoje i obdarzy was swoją łaską.
Amen.
Pan sam niech pochyli się nad wami i obdarzy was pokojem.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie, ofiara spełniona.